Cześć, tu Wacław, Życie Poczciwe. Witajcie w kolejnym odcinku vloga. Tym razem zrecenzuję w nim film Oppenheimer z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, e, wyreżyserowany przez nie kogo innego, a Christophera Nolana, znanego reżysera, którego bardzo lubię. Gra tam Cillian Murphy, gra tam Robert Downey junior, gra tam Matt Damon, plejada gwiazd, Gary Truman nawet się pojawia, którego nie poznaliśmy z żoną w trakcie oglądania seansu, ale nie gwiazdy są tutaj, wydaje mi się, mm, motywem przewodnim tego filmu, nie są tym, co sprawia, że ten film jest dobry. Oczywiście gra aktorska świetna, pomaga, ale często sama gra aktorska nie wystarcza, żeby film był dobry. Christopher Nolan jest znany z pokazywania takich obrazów też monumentalnych, potrafi znaleźć interesujące konflikty, nawet w takich tematach, wydawałoby się, które są bardzo, mm, można powiedzieć, że jednowątkowe. Tutaj, żeby na wielki ekran zrobić film o Robercie Oppenheimerze, trzeba mocno wgryźć się w jego biografię, trzeba to przemyśleć, bo czasem mogłoby to być zbyt dokładne, za bardzo wchodzić w detale i wtedy tak jakby utraci się przekaz, a można też to zrobić za szeroko i wtedy to jest, e, można powiedzieć, że za bardzo po łebkach pokazana historia i też nie jest ciekawa. E, Christopher Nolan tutaj wydaje mi się, że trafił w sedno, trafił w takie motywy, pokazał, że były dostatecznie, mm, można powiedzieć, że głęboko poruszone wątki, ale też nie wszedł w takie detale, że aż tracił widza. I też z szerszej perspektywy pokazał wpływ Roberta Oppenheimera na świat i też konflikty, z jakimi się zmagał. Narysujmy, zarysujmy trochę fabułę, bez spoilerów żadnych oczywiście, mimo że wydarzenia, które w tym filmie się dzieją, miały już swój, swoje rozwiązanie jakiś czas temu. O tyle o wielu rzeczach być może nie wiedziałeś wcześniej z tej ciekawej, niezmiernie ciekawej historii. To Robert Oppenheimer jest fizykiem, który zostaje amerykańskim, żydowskiego pochodzenia, który zostaje mm, przewodniczącym projektu Manhattan, projektu stworzonego na potrzeby budowy bomby atomowej, zwycięstwa w drugiej wojnie światowej. I to jest monumentalny konflikt, jak monumentalny projekt. I jak o tym, jak to oglądasz, jak o tym myślisz, nagle twoje problemy są w innej perspektywie, w ludzkiej perspektywie je widzisz w porównaniu z tym, co robił Robert Oppenheimer. Co mi się podobało, to widzisz, że ten człowiek, który stoi na czele tego wielkiego projektu, jest głową tego procesu budowy bomby atomowej, naukową głową, Nie jest człowiekiem czystym, nie jest człowiekiem, można powiedzieć, że jednoznacznym i moralnie, i w życiu prywatnym. Nie jest tym herosem, jakiego często chcemy widzieć w takim autorytecie, który ma nas w cudzysłowie uratować. Jest to człowiek bardzo skonfliktowany, z wieloma moralnymi problemami, z którymi się zmaga. I to, co bardzo mi się podobało, co Christopher Nolan, wydaje mi się, że tu świetnie pokazał, jest niejednoznaczność tej postaci, niejednoznaczność tego, co robił i pewne moralne, moralny konflikt, z którym się zmagał w trakcie całego tego filmu. I to, co bardzo mi się podobało, to to, że Robert Oppenheimer sam przed sobą tak by ciężko mu było jednoznacznie odpowiedzieć, co on w ogóle robi, za czym on w ogóle stoi. I wydaje mi się, że w tym momencie, w jakim to się wszystko działo, dokładnie tak samo każdy inteligentny człowiek, który jest trochę wrażliwy, pewnie by podobnie odpowiadał, bo o ile można sobie sprać mózg i podpowiadać jednoznacznie em, na te dylematy z jakiegoś, powiedzmy, trochę um, punktu widzenia przechodnia, czy kogoś, kto nie do końca rozumie te sprawy, o tyle, o ile jesteś w to wdrożony, tworzysz to i trochę to rozumiesz, zdajesz sobie trochę sprawę z tego, przynajmniej trochę, jakie konsekwencje może mieć twoja praca. I ta jego praca mogła mieć tak kolosalne konsekwencje, że on nie był jednoznacznie przekonany, czy to, co robi ostatecznie, jest w cudzysłowie dobre czy złe. Um, po prostu było to bardzo trudny problem, z czym, co, co, co Christopher Nolan, tak jak wspomniałem, świetnie pokazał w tym filmie. Um, wspaniała rola głównego aktora, wspaniała rola Matta Damona. E, bardzo mi się podoba ich gra aktorska i ich relacja. E, to, co bym dodał do tego filmu lub to, czego mi trochę brakowało, to w dużej mierze mm, pokazanie tego projektu Manhattan, o którym trochę czytałem, którym się bardzo interesowałem, tym projekt, tego projektu, który polegał na stworzeniu e, tej bomby atomowej. Było tam zaangażowanych tylu ludzi i była taki podział wiedzy, że bardzo wielu z nich, większość z nich, zdecydowana większość z nich nie wiedziała, nad czym oni w ogóle pracują. I to nie tylko ci bardzo nisko położeni, powiedzmy, pracownicy fizyczni, ale też wcale nie było tak, że wszyscy naukowcy wiedzieli o każdym aspekcie tego, co się dzieje w tym projekcie. Był niesamowicie podzielony i właśnie jeśli chodzi o informacje wyciekające, był, była niesamowita mm, potrzeba, żeby ukrywać to, co się tam dzieje, bo ten wyścig zbrojeń mógł prowadzić do, można powiedzieć, że w pewnym sensie przeważenia szali w czasie wojny. I ta praca rozpoczęła całkiem nową erę. Ale To zostało dość dobrze pokazane, tak jakby pokazane konsekwencje i to, jakie te konsekwencje były, będą dla świata, jakie mogą być, jakie mogłyby być. W tym sensie na pewno było to pokazane dobrze, ale w sensie tego, jak projekt był zarządzany i takich niuansów związanych z tym projekt Manhattan nie było za dużo. Mogłoby być więcej, ale to tylko wspominam o tym dlatego, że sam się tym interesowałem i sam trochę o tym czytałem. A że film jest o Oppenheimerze, mogę zrozumieć, dlaczego zostało to trochę pominięte. I dalsza część życia Roberta Oppenheimera. Wszyscy wiemy, że jest ojcem tej bomby atomowej, ale mało kto wie, przez co musiał przejść dalej i jak jego powiązania też polityczne i przeszłe wybory wpływały na to, jak był postrzegany em, przez kolejne władze Stanów Zjednoczonych. I widać tutaj takie czysto amerykańskie, em, można powiedzieć, że pokazanie komunizmu z trochę takiej pozytywnej strony. Już my z kraju, który komunizm przetrwał, można powiedzieć, wiemy, z czym ten system się je. W Ameryce wyobrażam sobie, że w latach właśnie na przykład wojennych, gdzie jest taki dobrobyt, takie ideologie lubią rosnąć, jak na drożdżach. I nawet tacy ludzie tej miary intelektualnej, co Robert Oppenheimer, często z takimi ideami nie da się ukryć, że po prostu czasem trochę majstrują, trochę brudzą w nich swoje ręce. I było to, to pokazane i rozwinięty ten wątek w dużej mierze, bardzo, bardzo interesująco. Ostatecznie podsumowując, dzieło jest monumentalne, nie trzeba za dużo jakichś fajerwerków, chociaż było ich trochę, nie trzeba za dużo, wiesz, czystego, czystej takiej agresji, takiej, tego, co w większości filmów jest, akcji takiej czysto mechanicznej, żeby film cię trzymał w ręku, żebyś był zainteresowany od początku do końca. Film trwał sto osiemdziesiąt minut. Nie pomyślałem o niczym poza filmem przez to sto osiemdziesiąt minut. E, utrzymał mnie w stu procentach, nie wybił mnie z imersji. E, jeśli chodzi o to, co jest obecnie w kinach i o filmy, jakie mm, zdają, zdarza, zdają się pojawiać w ostatnim czasie, jest to jeden z lepszych filmów, e, jakie widziałem. I nie ukrywam, że bardzo polecam go Wam zobaczyć. E, jeśli, szczególnie jeśli lubicie Christophe, Christopha, Christophera Nolana, bo jest wybitnym reżyserem. Jako ciekawostkę powiem Wam o nim, że nie używa smartfona. Nie używa smartfona, używa tylko dumbphona, zwykłego telefonu.
Czy ma to związek z tym, jakie tworzy historie, jaką ma etykę pracy, jaki sukces odniósł? Nie wiem, być może. W każdym razie, jeśli chodzi o film Oppenheimer, jest to majstersztyk, który warto zobaczyć i przy okazji trochę się dokształcić o historii budowy najpotężniejszej broni świata. Dziękuję bardzo za oglądanie. Wacław Życie Poczciwe. Widzimy się w kolejnym odcinku vloga i recenzji książek już wkrótce. Będzie teraz więcej filmów, dlatego zachęcam na odwiedzanie kanału i na sugestie tego, co byście chcieli zobaczyć w przyszłych filmach w komentarzach. Dziękuję za oglądanie, do zobaczenia, cześć.